Five, four, three, two, one. Dzień dobry, dzień dobry. Tutaj Radio Road Story. Jest z wami Kudłacz oraz
Przemek Przemkowaty. Dzień dobry.
Przemek Przem. Dzień dobry, dzień dobry, bardzo masa Massachusetts.
Dzień dobry.
Siemaneczko, misiaczki kolorowe.
Witamy w słonecznym maju.
Mariusz Max Koronko.
Yy, da, drzazga, drzyzga.
<laughs> Witamy w ten słoneczny, piękny, cudowny, jedyny, niepowtarzalny majowy poranek, czy raczej popołudnie, w zależności od tego, kiedy będziecie słuchać tego podcastu. Drogi Przemku, pytanie zasadnicze. Dzisiaj porozmawiamy sobie o polskich majóweczkach, bądź też polskim urlopie.
Dużo grilla, dużo kiełbasy, <laughs> dużo słońca.
Dużo grilla, dużo kiełbasy. Powiedz mi, jak ci tam minął weekendzik majowy?
Weekendzik majowy dobrze. Było ciepło. Yy, weekendzik majowy minął.
Plażing?
Nie.
Nie? Nein?
Nie, nie.
Nein? Das ist nein.
Naj, naj, naj.
Nein, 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 nein. <laughs>
Dużo pracy, bo yy, mój syn szedł do komunii. W niedzielę trochę pracy było, trochę ogarniania komunii robiliśmy na chacie.
O proszę.
No i sprzątanie, przygotowywanie, prasowanie. Tak minęła niestety majówka.
Pla- czy, czyli plażingu, smażingu nie było.
Nie, nie.
Czyli polski urlop.
Polski urlop. Patrzyłem tylko, jak ludzie chodzą po kiełbasę, kupują piwka, cieszą się za ten, umawiają sobie terminy, a ja patrzyłem przez okno, bo na kosiarce i machałem i płakałem.
No proszę.
<laughs>
<laughs> Siedział taki skulony pod tują i płakał.
No, dlaczego ja, dlaczego ja?
Ale wiesz co ci powiem, właśnie to jest to, ja tak kiedyś słyszałem, czy gdzieś czytałem, czy coś takiego, że właśnie, że chyba w Polsce tylko jest tak, że jest polski urlop, czyli bierzesz urlop na to, żeby zrobić re- remont w domu, nie?
Żeby robić.
To jest właśnie, to jest, to jest przykre po prostu, nie?
Zawsze.
Że to...
Nie znam nikogo, kto by miał urlop i nic by nie robił, tylko
I nic nie robił. No chyba, że nie, nie jedziesz na te wakacje tam gdzieś, nie wiem, jedziesz sobie do Grecji czy tam gdzieś, nie?
no to jedynie tak, nie?
Ale dużo osób właśnie robi coś takiego, że polski urlop, czyli łazienka, malowanko, tak jest, dokładnie, dokładnie.
Malowanie, kopanko, zawsze tak jest. Mam trzy dni urlopu, za parę dni, czy za dwa tygodnie, za miesiąc, a to fajnie zrobię sobie przy ogrodzeniu. Wezmę, oczyszczę coś tam, siatkę, nie? <laughs> Pomaluję chatę, położę panele, tak zawsze jest, albo muszę pomóc komuś, nie? To jest polski urlop, a powiedz mi, jak tobie minęła majówka, bo na pewno lepiej niż mi.
No ale, no to wiesz co, wiesz co, ja ci powiem tak, że mi minęła majówka Pracowniczo. Ogólnie, kurczę, powiem ci, że jest tak, że e, też miałem zatrzęsienie, bo, bo jak robię tą fotografię sobie właśnie ślubną, no to potem przychodzi taki czas, że każdą wolną chwilę poświęcam e, obróbce zdjęć, nie? Ale udało mi się na szczęście trochę pograć na kompie i postreamować, bo to też bardzo lubię robić i na szczęście jest...
Czyli trochę oderwałeś.
To, trosz, troszeczkę się oderwałem, troszeczkę się oderwałem od roboty.
Nie wszyscy na pewno wiedzą, no ale Kudłacz jest yy, z zawodu i wykonuje swoją pracę jako, jako fotograf, nie?
Ale to ja ci powiem jeszcze ciekawiej. Jak ostatnio gadaliśmy o Koperniku, to z zawodu stricte jestem elektrykiem <laughs> i nigdy w zawodzie nie pracowałem i nie będę prawdopodobnie pracował nigdy w zawodzie już.
No. Elektryczny fotograf. <laughs> No, często tak jest.
A to tak, takie, takie są wybory po prostu, nie? Że, że czasami
My same memy wszyscy, nie? Mam dyplom, jestem po studiach i, i po prostu jestem.
ciężko, nie? Ciężko, ciężko. Powiem ci, że naprawdę, żeby robić to, co się robi po szkole, to chyba trzeba byłoby iść po prostu na, no nie wiem, no jak idziesz na studia medyczne, no to zostajesz tym lekarzem, no to coś tam z tych studiów wynosisz, nie?
No to już takie stricte nacelowane na to, nie? No bo zrobić studia medyczne pod lekarza i nie zostać lekarzem, tylko hydraulikiem, to już by było trochę, trochę lipa, nie?
No to ciężko. Ciężko, no to ciężko, no. Ja, dobra, czekaj, zdróweczko, panie kolego, tu sobie stuknijmy.
Pyk.
Ping, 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 ping.
Yy.
Kubek, kubek Nescafe i kubek czerwony ma Przemo.
Kawa.
Mm. Ja ci powiem, że jestem strasznym kawoszem.
Ja też cztery pięć kaw dziennie.
No, ja też coś takiego.
Kocham, uwielbiam.
Ja, ja, ja nawet nie wiem, czy zauważyłeś, bo ja dzisiaj już nie mam yerby.
Uwielbiam. Właśnie zauważyłem.
<laughs> Dwa tygodnie piłem yerbę <laughs> i się przerzuciłem na kawę, kurde, znowu z powrotem.
<laughs> I co, w pociągu po jelitach?
Ja już dzisiaj
Kawa, czar, pijesz, ty pijesz czarną, nie?
czarną, no, czarną.
Bez cukru.
Bez cukru.
No to ma zero kalorii.
Zero kalorii.
Zero.
Zero.
Możesz pić ile się chce i nie ma to wpływu.
Ile się chce.
Nawet jest wskazane trzy cztery kawy dziennie.
O!
E, ale nie wiesz, w ilościach dwulitrowych, tylko mała kawka.
Max level. No. Mała kawka.
To jest najbardziej, jak najbardziej wskazane.
No powiem ci, że kurczę, ja nie wiem, jak, ja, ja pamiętam jeszcze czasy. Pierwsze, pierwsze takie kawy zacząłem pić dopiero jak poszedłem, w technikum na przykład kawy nie piłem, ale potem jak poszedłem do pracy pierwszej, to w ogóle mieliśmy, pierwszy raz zacząłem robić nocki, nie?
No.
I kumpel mi powiedział, ej, mam fajny sposób na zrobienie kawy.
Mam coś dla ciebie.
Stary brał rozpuszczalną, wsypywał pięć łyżeczek takich kopiatych rozpuszczalnej, wsypywał pięć łyżeczek cukru, takie kopiate, zalewał to do połowy wrzątkiem, mieszał i dolewał mleko do tego i mi sprzedał taki patent na kawę. <laughs> Jak sobie teraz pomyślę, stary jas, jaka bomba, nie?
To taki trochę energetyk. <laughs> Dawało kopa, nie?
Masakra po prostu, nie?
Dawa, dawało kopa. Wracając do majówki, ciekawe jak inni spędzili majówkę. No ja widziałem tylko z, przez płot.
No ja też w sumie, też w sumie.
No ale tak mówiłeś. Yy, mamy to już gdzieś w genach. Majówka to jest taki czas wyjątkowy i modlimy się tylko o pogodę, Wtedy unosi się biały dym, czyli grillujemy, siedzimy, imprezujemy, wypijamy dużo piwa, wcinamy dużo kiełbasek, wszyscy się tym cieszą, ale urlop pracowniczy, ale majówka to chyba bardziej tak, mało kto w majówkę pracuje, nie?
No tak, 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 tak. Tak, tak, tak.
To jest taki okres, że chyba ludzie faktycznie nastawiają się na chillaucik.
No znaczy się, no w tym roku chyba fajnie wypadło, bo były święta wielkanocne, potem był krótki okres między majówką do majówki i można naprawdę było wysępić u pracodawcy sporo wolnego, nie?
Niedaleko.
Bo ta majóweczka też jest taka fajna, bo wiesz, jak to jest, czasami może się złożyć tak, że jest na przykład pierwszy, dajmy na to w poniedziałek, potem drugi środa, trzeci, potem czwartek, e... czekajcie. <laughs> Wiecie, wiecie o co mi chodzi. Poniedziałek, środa i sobota święto i między tym można wziąć dwa dni urlopu i się ma kurde cały tydzień, nie?
I masz cały tydzień.
I to jest właśnie czasami bardzo fajne, nie?
No. Kalkulacja, nie?
To tak trzeba kalkulować. Tylko że kurde, wiesz, to jest to, że czasami ja pamiętam jeszcze czasy pracy gdzieś tam na produkcji, to zawsze z tym urlop, urlopem był problem, nie? Że chciałeś ten urlop dostać, ale kurde nie dało się, bo mało ludzi, bo tego, tego i tak się smutno robiło w końcu.
Tu jest zaklepane, tu nie ma.
Jest zaklepane, no i
Zawsze jak jakieś było często akcje, że koncert, znajomi, akcja, impreza, potrzebujesz urlop, urlop, nie, bo, bo coś tam, bo dziś wziął, bo wtedy nie ma kto, bo nie ma zastępca i no jest z tym problem.
no nie da rady, nie da rady, nie da rady. No właśnie, właśnie, dokładnie.
A preferujesz wypoczynek w okresie letnim, pełen sezon, czy, czy poza sezonem, czy nie ma to dla ciebie znaczenia?
Wiesz co, powiem ci tak, że ja za granicą już dawno nie byłem na wakacjach, ale w zeszłym roku z Ewcią pojechaliśmy, słuchaj, zrobiliśmy sobie taki podwójny trip. Pojechaliśmy na tydzień na Bałtyk, zajebista pogoda, siadło nam to po prostu jak złoto. Mnie tak spiekło, stary, że po prostu ja po pierwszym dniu to ja dostałem gorączki normalnie.
Bajka. Raczek.
No i wiesz, ja, ja po prostu dreszcze miałem od tego, od tego słońca w nocy.
No.
A drugą połowę spędziliśmy w Bieszczadach.
I też pogoda.
I stary, petarda. Ja ogólnie jestem bardziej górski niż bałtykowy, no, niż, niż bałtykowy.
Plażowy.
Chociaż ten, ten, ten chociaż bardzo zajebiście wspominam, e, mega wspominam w ogóle ten nasz wypad do, e, do Niechorza, do Niechorza, tam do Pogorzelicy, Pogorzelica Niechorze, no. Super.
Jak pogoda była, to jest bomba.
Jest naprawdę, powiem ci stary, że no siadło nam to dwa tygodnie bite słoneczka i, i, i lajcik, nie?
Nie musisz mieć trzydziestu sześciu stopni w cieniu na urlopie, na wakacjach.
Nie, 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 nie.
No mnie też to nie jara. Nie muszę mieć dużego upału i nie muszę mieć sezonu. I plan jest, już ci mówiłem o naszym planie styczniowym. Później jeszcze pogadamy.
Dobra, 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 spoko.
Jedziemy i dla mnie ważny Trochę może ważne gdzie, ale bardzo ważne jest z kim. Bo klimacik jest dla mnie najważniejszy.
No, tak, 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 tak.
Ja nie potrzebuję wygód, nie, ja mogę dostać, wiesz, ławkę w parku i pod tym schować plecak i tak cały tydzień przetrwać, bo dla mnie klimacik jest ważny, ludzie, śmiechy, chichy.
No wiadomo, nie? To zawsze, to zawsze było, nie?
No, ja to uwielbiam i no nie fajnie jak leje, nie?
Gdziekolwiek nie pojechaliśmy i zawsze jak była nasza ta ekipa zgrana, paka, to było zajebiście.
Nieważne było gdzie, pogoda, było rewelacja.
To, to, to nieważne gdzie, co, jak mogła być pogoda, tak. I jak mieliśmy tą naszą ekipkę i jak jeździliśmy, to po prostu yy, no wszystko, wszystko się tam działo tak, że, że była kupa śmiechu zawsze, nie? Ja, <laughs> ja,
No od rana do nocy i w nocy to były zawsze jazzy, jazzy.
słuchaj, ja pamiętam w ogóle jak pojechaliśmy na łódki do Międzybrodzia, czy tam Porąbka Międzybrodzie.
No, no.
Ja pamiętam taką sytuację. Ja tu się przyznaję, że jestem niepijącym już osiemnaście lat, ale w tamtych czasach no to piło się ten alkohol. I ja się tak ścioprałem. I pamiętasz Robcika? Pozdrawiamy Robcika bardzo serdecznie z tego miejsca. I Robcik ogólnie jest łysy. Ja pamiętam, jak mi to potem chłopaki opowiadali na drugi dzień, jak Rob, Robcik mnie prowadził, słuchaj, z, ze Zbyszkiem do, <laughs> do, do tam na górę, do tego domku, w którym spałem.
Relacje ci dawali, co się działo. No.
Tak wiesz, wzięli mnie. Ja pamiętam, że normalnie Robcikowi zrobiłem malinkę na czole, nie? <laughs> Na głowie jego po prostu tam malinę mu przywaliłem.
Z wdzięczności za pomoc, z wdzięczności.
Jasny gwint. To, to mówię ci, takie sytuacje były. A pamiętasz w ogóle Marek Ogrzewacz? Z, z tym ogrzewaczem coś było, co śpiewaliśmy jeszcze.
Coś mi się świta.
Coś tam było.
Ogrze, pogrze, podgrzewacz?
Podgrzewacz, coś tam takiego. No, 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 no coś to, to też było, to też było hit w ogóle.
Było, coś mi świta. No.
No nie pamiętam już kontekstu w ogóle, nie?
Dużo mieliśmy same śmiechy, chichy, ale jest super to, że nie były to... Wszystko było na poziomie. Tak można powiedzieć, nigdy nie było przypału, żeby ktoś coś zniszczył, jakiś, wiesz, do kogoś agresywny był, czy, czy włączał się jakiś, nie wiem, syndrom ucieczki i tak dalej.
I wszyscy tak, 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 tak. Nie, nie, to, to myślę, że nie. Myślę, że nie mieliśmy problemów.
Zawsze było śmiesznie.
Ale a propos majówek. Stary, jedna zajebista akcja robiona w Bielanach na każdą majówkę przez ładnych parę lat. Zlot motocyklowy w Bielanach.
Tak.
Majóweczka, pierwszy, drugi, trzeci, trzy dni zlotu motocyklowego w Bielanach. To była totalna, totalna petarda po prostu. Jeden z, jedna z lepszych imprez tutaj w okolicy, jaka w ogóle była. Nie?
Pierwsza taka rockowa, motocyklowa, taka, na taki Woodstock mikro.
Super, kurczę. No, to,
Wiesz o co chodzi, bo to super sprawa.
to było, to było po prostu...
No i było chyba trzy albo cztery lata z rzędu, nie? Później już...
Ja pamiętam też taką sytuację, jeszcze mam anegdotkę, bo ja znowu, wiesz, w tamtych czasach, no to drinkowanko było, nie? Ja pamiętam sytuację, i Liga Dusz grała właśnie Dziki, co kiedyś już też wspominaliśmy Dzikiego tam na pewno.
No.
Ja pamiętam, że właśnie jakiś zespół grał A wiesz, ta scena była taka, ona nie była wysoka, nie? Ona gdzieś była, może miała metr pięćdziesiąt ta scena, metr osiemdziesiąt może, no nie, no metr pięćdziesiąt gdzieś, bo ja pamiętam, ja pamiętam, że już taki, wiesz, drinknięty lekko, e, wskakuję na tą scenę, próbowałem wyskoczyć na tą scenę i coś mnie pociągło, wiesz, z tyłu za koszulkę, a to ochroniarz był, wiesz, ja się obracam i po prostu, wiesz, on mi tak, wiesz, przywalił gdzieś w głowie, ja się tam, wiesz, gdzieś przewróciłem, po prostu, kurczę, to, to, to zapamiętałem doskonale, bo to strzała dostałem takiego, że
No, no, no. Była niska. Dał ci sygnał ostrzegawczy. Ja pamiętam jak... Chyba to też wtedy była, jak była Liga Dusz, jak startowaliśmy e, od naszego sąsiada, był taki upał wtedy, z New Jersey. Szliśmy polną drogą do, do, do Bielan i chyba to było jak była Liga Dusz.
no, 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 do Bielan, no,
Nie wiem, czy pamiętasz, jak nasz kolega znalazł gdzieś w piwnicy czy na strychu dymion zakopany dziadka, który miał x czasu i Panoramix był wtedy straszny.
no, no.
Wtedy żeśmy po szklanie czy dwa wyszczeli i mocy przybywa i sok z gumi jagód. No naprawdę woltowo tam było mega, pamiętasz?
Ale kto, czy, czyje to było? To nie było Zbyszka czasem?
Nie, to było Jarka.
Jarka! Dobra, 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 dobra.
Znalazł zaginiony sprzed wielu lat pełen dymion.
Dobra.
No i była degustacja po szklaneczce dwie, trzy, no i kopyto było straszne, nie?
Pozdrawiamy.
Kopyto było straszne.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy Jarka w ogóle teraz.
I pozdrawiamy wszystkich miłośników przetworów domowych w postaci płynnej.
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
Ty byłeś u mnie, jak zrobiłem zlot miłośników przetworów domowych?
Nie, nie, ja chyba, mnie, mnie chyba wtedy nie było. Wiem, że to była jakaś impreza. Mm, tak, tylko ja nie dałem rady wtedy, bo coś tam, nie wiem, czy ja jakiegoś weselicha nie miałem, czy coś.
Dzwoniłem do ciebie na pewno wtedy. Coś miałeś, no.
No, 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 no.
I też był zlot miłośników.
I wtedy, bo ty zrobiłeś w ogóle taką tą tabliczkę, żeby te znaki i tak dalej, nie?
Znaki, oznakowanie, napisy, wszystko było profesjonalnie, no.
No.
No i piliśmy wtedy przetwory domowe w postaci płynnej i tanie.
Panoramiksy.
Panoramiksy.
No, powiem ci, że, że, że fajnie. No, powiem ci tak szczerze, że, że tą majóweczkę jak się tak dobrze gdzieś zakręci, to idzie fajnie naprawdę przetrwać, nie?
Fajnie. I ja nie jestem zwolennikiem wyjazdów w miejsca, gdzie jest dużo ludzi, zwiedzania, wiesz, jakichś modnych tematów, nie wiem, że jest majówka, jedziemy tam, gdzie będzie milion ludzi, typowo gdzieś Morskie Oko i tak dalej.
Mhm, mhm.
Dla mnie ogródek wystarczy, znajomi, rzeczka, rowerek.
No tak, tak. Ja, ja powiem tak szczerze, że ja w tym roku może, e, jak się zbiorę, to ja w tym roku będę chciał sobie na pewno nad Sołę, wiesz, uderzyć gdzieś, żeby sobie trochę, wiesz, popląkać się w sole, w sole. Bo to jednak mi, tego mi brakuje już od x lat i w tym roku sobie powiedziałem, że na pewno jak tam już ludzie wyczają we wsi miejscówę, to soła to, to, to wleci na bank w tym roku.
No, Mostowa jest malutka, nie? Tak u mnie w Czańcu to jest tylko parę miejsc, bo jest strasznie płytko.
Soła jest malutka, no. Czanec. Aha. No.
Jest mało miejsc, gdzie woda ma inny kolor niż niebiesko-zielony. <laughs>
<laughs>
Ale spoko, miejscówka jest spoko i, i musimy się wybrać na kamieniołom.
No wiem, wiem, wiem. Ja ostatnio tam fotografowałem.
Super jest, nie? Tak na cały dzień.
Jest, kurczę, rewelacja. Ale to tam ludzie sobie tak przychodzą i po prostu siedzą tam w tym, na tym kamieniu.
Tak, kiełbaska, grill.
Kiełbaska, grill i takie rzeczy, tak?
W święta byłem na potrójnej.
Okej.
Rewelacja.
No.
Myślę, że ogrom ludzi, nie? Pogoda piękna, słoneczko.
Bo czekaj, to potrójna jest z Kocierza, od Kocierza, nie?
Od Kocierza. No. Rewelacja, malutko ludzi, prawie pusto.
No to są Beskidy właśnie, nie? To jest Beskid właśnie nasz tutaj.
Yy, kiełbaska z bratem, brat też był.
O!
Kiełbaska, ognisko, gdzieś tam posiadła, nawet ta knajpka była z drożdżówkami, wiesz, ta, ta chata otwarta, co, co w piekarniku.
No, chata, chatka, chatka. Mhm, mhm.
Zapraszamy wszystkich na potrójną, jest rewelacja, z dzieckiem można iść.
No.
Fajne podejście, spokój, cisza, cały dzień można posiedzieć, nie?
Yy, potrójna spoko. Yy, I też byliśmy z Ewcią, ale my byliśmy chyba, kurczę, w lutym. Dwa razy, czekaj, w tym roku byliśmy raz na potrójnej, ale właśnie początkiem roku i w zeszłym roku też byliśmy koń, końcówka, te drożdżówki rewelacja tam, stary, to jest, kurde, wiesz.
No. Zarąbiste. Gościu ma, wiesz, no to jest starszy dom chyba jakiś, nie? Jest kuchnia otwarta, możesz sobie sam wodę zagotować, możesz sobie coś, drożdżówkę poproszę, proszę sobie ukroić, jak jest na tyle, bo oni robią je w piekarniku domowym.
No, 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 no.
Yy, drożdżówka dziesięć złotych.
No.
Piwko dziesięć złotych.
No.
Coś tam dziesięć złotych. <laughs> Stała cena, jeden cennik.
<laughs> Normalnie to wiesz, dziewięć dziewięćdziesiąt osiem, dwa grosiki i będę dłużny, nie?
No, gościu.
<laughs>
<laughs> Także bardzo fajnie. A byłeś jak był śnieg?
Yy, wiesz co, no w tym roku jak, nie, nie, było troszeczkę, ale to taka, takie resztki już, wiesz, resztki już takie.
Nie. No śniegu nie było chyba w tym roku praktycznie, nie? No.
Yy, przy Kocierzu parkowaliśmy, no to tam jest teraz, tam niżej jest trochę parking.
Zaraz przy asfalcie. Przechodzi przez drogę i idziesz do góry.
Yy, no, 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 tylko że on jest taki, wiesz, z, po prostu ziemia, nie?
No.
W sensie, w sensie trawa, nie?
No, no, no.
To kurde, myśmy tam wjechali, to pełno błota jeszcze było tam wtedy.
Bo możesz wjechać od strony Kocierza, a od drugiej strony jest wjazd, straszne dziury są, nie?
No, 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 no.
No.
Ale, ale, ale naprawdę spoko. Przypomina mi się sytuacja, stary, z zeszłego roku, jak e, motocyklem, motocykl mi zgasł na samej górze na, na Kocierzu i zjeżdżałem na luzie, na sam dół po prostu, wiesz.
Śmierć w oczach.
Powiem ci, <laughs> że przygoda niesamowita, ale to, to już może temat na, na inny dzionek. A powiedzcie mi teraz, możecie w komentarzach pisać, jak wam minęła majóweczka. Możecie, możecie pisać, czy grill, co robiliście ciekawego, jak tam żyjecie.
Dokładnie. Czy grill, czy góry, czy telewizor, czy sport. Bardzo byśmy chcieli, żebyście dużo do nas pisali i wtedy będziemy mogli się odnosić.
I oczywiście pisać, komentować. Będziemy wdzięczni. Radio Road Story, historie z trasy albo uliczna
Road Story.
Son, opowieść, sonda.
Opowieść, są opowieść.
Po prostu coś z drogi.
<laughs> Coś z drogi, coś z drogi. No to myślę, że tak o majóweczce troszeczkę żeśmy sobie dzisiaj powiedzieli. Yy, to co, panie Przemysławie?
Do następnego usłyszenia.
Do, do następnego usłyszonka. Trzymajcie się.
Do widzenia.
Do widzenia. Auf Wiedersehen. <laughs> Jak jest po angielsku? Goodbye.
Goodbye.
Albo, albo jeszcze e, Marsh Max Karan, Car Goodbye.
Goodbye.
Boston, Massachusetts.
Kentucky.
Kentucky and New Jersey, Mishaki, Colorado.